Podkarpacie jest dziś najbardziej interesującym zakątkiem w Polsce, jeśli chodzi o winiarską mapę Polski. Tak o naszym regionie powiedział Wojciech Bosak, winolog, autor książek i reportaży o winie oraz winiarstwie. A dalej czytamy w jego recenzjach. Czas już bliżej przyjrzeć się temu fenomenowi. Anna Tomczyk, witam Państwa w programie Poza miastem w Europie. I dzisiaj właśnie o fenomenie podkarpackiego winiarstwa będę rozmawiać z moimi gośćmi, a są nimi pani Zenona Mokrzycka, reprezentuje Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego, pan Marek Nowiński, prezes Stowarzyszenia Winiarzy Podkarpacia,
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
pan Bogdan Kasperek, właściciel winnicy Łany w Rzeszowie i pan Leszek Szczęch, właściciel winnicy Sztukówka w gminie Frysztak.
Dobry.
Dzień dobry.
Na Podkarpaciu jest około 150 winnic i wcale nie chodzi w nich o to, aby dokonywały masowej produkcji, prawda, wina, które moglibyśmy gdzieś eksportować. O co chodzi w tych winnicach, panie prezesie?
Cała sztuka naszego winiarstwa polega na tym, że są to wręcz autorskie dzieła. Są to wina, które produkowane są w niedużych ilościach, natomiast są niezwykle różnorodne. To nigdy nie będzie produkt masowy, także nie mamy się co łudzić, że będzie w każdym punkcie w markecie to wino dostępne. Natomiast w związku z tym, że to wino jest unikalne, dlatego przede wszystkim będzie można je dostać u winiarza bezpośrednio w winnicy i degustować także u niego.
Czy podkarpackie wina będą w stanie sprostać gustom przeróżnych smakoszy?
Jest to
Proszę powiedzieć, jak to jest właśnie? Czy ta sama sadzonka u pana da takie same wino, jak sadzonka posadzona u tego pana koło Rzeszowa?
znaczy nie tylko, że da zupełnie inne wino, wystarczy, że to będzie 100 metrów dalej i będzie inne wino. Przede wszystkim gleba ma wielkie znaczenie, następnie mikroklimat. Mimo że na Podkarpaciu ten klimat jest i tak bardzo sprzyjający dla winiarstwa, jest bardzo dużo dni słonecznych, to nachylenie stoku, wiek tej winorośli, jest tak, wiele jest czynników, które powodują, że wino jest różnorodne, że jest to wręcz nie do ogarnięcia i jest to wino zawsze jest pewną tajemnicą. Winiarz nigdy nie wie, jakie wino będzie w danym roku.
Wchodząc Markowi w słowo,
Ponieważ
To też zależy od pogody.
te samo wino robione z tego samego zbioru, rozlane do dwóch innych beczek, Po okresie fermentacji, leżakowania uzyskuje się dwa inne smaki bardzo często. W tej samej rodzinie, ale inne smakowo.
Panowie macie winnice w różnych rejonach jakby Podkarpacia. Pan ma koło Jasła, tak?
Ja mam pod Jasłem.
Pan ma w Rzeszowie, a pan ma...
Jest tak.
A ja jestem pomiędzy. Bliżej Jasła troszkę niż Rzeszowa, ale pomiędzy.
Jak duże mają panowie winnice?
Moja winnica w tej chwili ma hektar 20 i jest rozwojowa.
Jak na Podkarpacie to jest duża winnica, prawda?
Winnice hektarowe to już są spore winnice.
Mhm. A panu winnicę?
No ja jestem w podobnym kalibrze tutaj jak Marek, bo około hektara w tej chwili mam. Oczywiście coś jeszcze się dosadzi, jak dobrze pójdzie, jak wszystko będzie szło tak, jak powinno.
Mhm.
Jest to do obróbki przez kilka osób tak naprawdę. Jednej osobie jest to ciężko zrobić, no ale jakoś sobie radzę.
I winnica pana Bogdana ma?
Ja jestem zwolennikiem podawania wielkości winnicy poprzez ilość nasadzonych krzewów, czyli 1500 krzewów. Zależy od tego, w jaki sposób je się sadzi, to może być od 30 do 60 arów. U mnie w sam raz jest to ponad pół hektara, bo są duże skarpy, ale mówię, ilość winorośli wskazuje, jak duża jest winnica.
Mhm. Jak dużo gatunków wina można uzyskać właśnie z takiej wielkości winnic, jakie mają panowie?
Na początku naszym zadaniem było wypróbować, co będzie najlepiej wychodziło na tej winnicy. Ja na przykład mam 10 różnych gatunków.
Pierwsze lata to były lata prób i błędów, tak?
Pierwsze lata to w ogóle nie wiedzieliśmy, co z tego będzie, czy w ogóle urośnie, jak w ogóle do tego się zabrać. Oczywiście byliśmy na szkoleniach, wiedzieliśmy teoretycznie, natomiast jest to wiedza teoretyczna, to jest nie więcej niż 10% wiedzy winiarza. Reszta to jest tylko i wyłącznie doświadczenie. W tym samym miejscu trzeba przez wiele lat obserwować ten szczep, jak się rozwija, jakie wino daje, przez kilka lat.
Mhm. Tak, i dzisiaj mamy 2012 rok i już w tej chwili ze swojej winnicy uzyskuje pan ile gatunków win?
No ja w tej chwili mam około 6 gatunków win, ponieważ też niektóre nasadzenia były bardzo niewielkie, także nie robimy już samych poszczególnych gatunków, także kupażujemy, żeby jeszcze lepszy, czyli mieszamy, żeby jeszcze lepszy efekt uzyskać.
Mhm. Mieszać. Mhm. A u panów ile gatunków?
W tych samych granicach. Ja w tym roku mam około 5-6 win. Też tak naprawdę mam gdzieś 11 w tej chwili odmian nasadzonych w polu. To też oczywiście różnie wychodzi. Raz zrobi się wino odmianowe, jeżeli danej odmiany jest trochę więcej, mam na przykład, no nie wiem, 1000 krzewów jednej odmiany, z tego już można zrobić sporą ilość jednorodnego wina odmianowego. Natomiast jeżeli mamy po, nie wiem, po 150, tu 50 krzewów czegoś innego, no ciężko robić to wszystko w tych szklanych balonach i dalej przestawiać i tak dalej, i tak dalej. Lepiej to się zrobić po prostu w stali nierdzewnej, zebrać wszystko razem.
Ale taka tendencja jest też, prawda, na zachodzie Europy, że każdy jakby szanujący się winiarz nie robi 100 rodzajów win, tylko robi kilka tych, które u niego wychodzą najlepsze, prawda?
Zgadza się. Z tym, że ja też, tak jak tutaj Marek wcześniej powiedział, jestem na tym etapie dość początkowym. Co prawda, pierwsze nasadzenia robiłem gdzieś koło 2002-2001 roku, jeżeli dobrze pamiętam, ale to były takie nasadzenia koło domu, kilkanaście, kilkadziesiąt krzewów i praca przy nich na odległość jeszcze w dodatku.
Wszystko ręcznie robione. I można wtedy nabrać jakiejś wprawy, jakiegoś obeznania mniej więcej, jak się ten krzew zachowuje, czego on potrzebuje, kiedy, jakie czynności należy wykonać. Natomiast potem przychodzi ten moment, kiedy człowiekowi coś strzeli do głowy i a może by tego trochę więcej posadzić. No i w moim przypadku było to przejście od tych powiedzmy kilkudziesięciu krzewów do w tej chwili około 4,5 tysiąca. No i ta wiedza praktyczna z tej małej ilości no, wzięła w łeb. Okazało się, że ręcznie tych 4,5 tysiąca krzewów oblecieć się nie da w jedno popołudnie.
Zmiana skali jest
Aha.
Tak.
decydująca.
Mechanizacja, tu <clears throat> jakieś inne urządzenia, kombinowanie, jak sobie z tym poradzić z czasem.
Gospodarstwo się rozwija.
No, oczywiście, że tak. Także to troszeczkę wymaga zmiany podejścia i niejako uczy się człowiek od nowa. Mimo tych kilku lat doświadczenia trzeba od nowa po prostu sobie wszystko zaplanować, pomyśleć, jak zrobić, rozejrzeć się za nowym sprzętem i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Ale najtrudniejsze jest uzyskanie smaku wina, powiedzmy to sobie
Zgadza się, zgadza się.
wprost, prawda? Czyli winiarz to musi być jak gdyby artysta, który potrafi właśnie...
Że to jest przede wszystkim bardzo ważny element, ponieważ my uważamy się za artystów, ponieważ nie jest to, w związku z tym, jak mówiłem, nie jest to produkt masowy, produkt niezwykle indywidualny. I jeszcze jest jeden bardzo ważny element, jak mówimy tu o enoturystyce, o tym, żeby turyści przyjeżdżali do winnicy, do winiarza, ponieważ to wino wtedy jest zupełnie czymś innym. Gdy przyjeżdża turysta czy grupa osób do winiarza na degustację, uczestniczą w pewnym teatrze, w pewnym spektaklu. I dopiero wtedy jakby są jedną z tych części, całym zamknięciem produkcji wina jest właśnie próbowanie tego wina.
Tak. Poza tym turysta przyjeżdżający do winnicy nie szuka tych win, które ma dostępne na całym świecie w hipermarketach, prawda? Szuka czegoś szczególnego. Jeśli wspomniał Pan już o enoturystyce, to właśnie Panią chciałabym zapytać, jakie Pani tutaj upatruje właśnie szanse dla Podkarpacia w tym, co mówią Panowie. Każdy z nich stara się bardzo ściągnąć turystów do siebie, prawda, na ten swój kawałek podkarpackiej ziemi. Jakie szanse Urząd Marszałkowski w tym widzi właśnie dla regionu?
Jeżeli chodzi o samorząd województwa podkarpackiego, działania już zostały podjęte w roku 2003, aby wspierać właśnie tą dziedzinę, jaką jest właśnie winiarstwo.
I jak wspieracie? Dofinansowujecie tą dziedzinę, czy jak?
Wspieramy głównie działalność w kierunku szkoleń, a także działania promocyjne. Także poprzez te działania, które są prowadzone, Podkarpacie uważane jest za taką kolebkę, za takie centrum szkoleniowe ze względu na to, że stanowi bardzo dużą bazę szkoleniową poprzez programy, które realizowane są i tą liczną właśnie grupę odbiorców tych szkoleń.
No, winiarze z Podkarpacia mają też cenne imprezy, które organizują u siebie, prawda?
Tak.
Wspieracie Państwo te imprezy, konwenty.
Tak, wspieramy również te imprezy poprzez współudział podczas tych imprez.
W tym roku odbył się 7. konwent polskich winiarzy w zamku w Łańcucie, w perełce polskiego renesansu, między innymi w czerwcu. Kolejną imprezą, którą żeśmy wspierał samorząd województwa podkarpackiego, to były Międzynarodowe Dni Wina w Jaśle.
Tak, impreza znana, już cykliczna, prawda?
Tak, cykliczna,
Przyjeżdżają goście z południa, ze wschodu również.
tak, międzynarodowa, także tutaj uczestniczą uczestnicy z różnych stron i z kraju, i z zagranicy.
Mhm.
Ja myślę, że pani redaktor zwróciła słuszną uwagę na, i należy to zaakcentować, promocję województwa. Bardzo często pada pytanie, jak mówimy, że jest 150 winnic na Podkarpaciu, gdzie te wina można kupić? I odpowiedź nasza z reguły jest taka sama. W sklepach generalnie nigdzie. To jest wino do konsumpcji na miejscu, co się nazywa teraz ładnie enoturystyką, czyli należy zachęcić
Agroturystyka połączona z degustacją wina.
z degustacją wina, czyli należy zachęcić wszystkich z zewnątrz, żeby mogli spróbować wino, muszą przyjechać na Podkarpacie. I to jest kolejna rzecz i zadanie zarówno dla nas, jak i dla Urzędu Marszałkowskiego, promocja województwa poprzez takie snobistyczne pokazanie możliwości zdegustowania różnych win w różnych miejscach, ale w przyjaznych, sympatycznych. Tu aż się prosi, jest wyzwanie o stworzenie produktu takiego turystycznego, promującego województwo pod nazwą właśnie szlaki winne, szlaki enoturystyczne. I myślę, że tu jest też duże zadanie Urzędu Marszałkowskiego, całej strategii województwa.
Żeby pomóc państwu, prawda, w stowarzyszeniu, które już promuje się poprzez właśnie wydawanie takich folderów.
My w swoim zakresie wydajemy foldery, teraz wydajemy, mamy swoją stronę internetową, dzisiaj wydaliśmy kolejny, ale właściwie najładniejszy, ja bym powiedział, to jest prawie że profesjonalny przewodnik po winnicach Podkarpacia, ułożony z pewną ideą, szlakiem winnym, ale też prawda, że dzięki współpracy, dzięki pomocy Urzędu Marszałkowskiego.
Tak, macie swoją stronę internetową ze szlakiem winiarskim. Nowiutki folder przed nami leży. Ja chciałabym jeszcze zwrócić na jedną rzecz uwagę, mianowicie przygotowałam takie statystyki Głównego Urzędu Statystycznego oraz Urzędu Statystycznego w Rzeszowie, które mówią o tym, że spożycie alkoholu na jednego mieszkańca w Polsce w 2000 roku, jeśli chodzi o wina i miody pitne, wynosiło 12 litrów. W 2011 roku, czyli niedawno, było to już o połowę mniej. Wydatki miesięczne na jedną osobę w rodzinie w Polsce to jest niewiele ponad 1000 zł, na Podkarpaciu powyżej 800 zł. W tym napoje alkoholowe i tytoń, bo takie są statystyki, Polak wydaje przeciętnie 27 zł 41 groszy miesięcznie, na Podkarpaciu jeszcze mniej 19 zł 41 groszy. Natomiast dane ze światowej literatury głoszą, że statystyczny europejski konsument wypija z roku na rok mniej wina, ale za to wybiera trunki coraz lepsze i jest skłonny coraz więcej za nie zapłacić. Jak się panowie odnoszą do czegoś takiego? Czy to się właśnie wpisuje w tą strategię rozwoju winiarstwa na Podkarpaciu? Czy będą te trunki coraz lepsze?
Na pewno, znaczy te trunki z każdego roku są coraz lepsze. Musimy zadać sobie pytanie, po co winiarz w takich warunkach jak u nas zaczyna robić wino?
No on wchodzi na pewną drogę, której celem jest doskonałość. Nie ma innego, nie ma odwrotu. Jeżeli ktoś zaczął robić wino, to musi dążyć do tego, żeby powstało to na końcu pewne wielkie dzieło.
Ale państwa wina zdobywają już nagrody.
Ale to tak, zdobywają nagrody i zdobywają nagrody także i podobają się na wielu konkursach.
Międzynarodowych również.
I międzynarodowych, mamy i ten własny galicyjski konkurs win, mamy Eno Expo, są konkursy międzynarodowe. Natomiast jeszcze raz chcę zwrócić uwagę, bo tu wracając też do enoturystyki, że zupełnie inaczej jest, jeżeli winiarz i ktoś, kto pije wino, rozmawiają. Bo wino przecież jest trunkiem, który jest trunkiem dla towarzystwa, dla rozmowy, dla zabawy, dla śmiechu, dla wesołości. To jest ta zasadnicza różnica między innymi napojami alkoholowymi, że on wymaga towarzystwa. Nie da się pić w samotności wina, bo to jest prawie że samobójstwo tego wina. Więc połączenie właśnie tego, żeby ci ludzie do nas przyjeżdżali, żeby gdy przyjeżdża turysta, ogląda najróżniejsze przecież tereny, rozmawia, od jednego człowieka do drugiego do człowieka idzie. Dla nas bardzo ważne jest, żeby winiarstwo rozwijało się także w sposób dużo większy na wsi. Nasze obliczenia pokazują, że na Podkarpaciu może jeszcze powstać co najmniej około 1000 winnic. Jest bardzo dużo stoków niezagospodarowanych.
Tak, jeśli chodzi o enoturystykę, to nie ma tu absolutnie najmniejszych jakby barier, ale jeśli chodzi o taką legalną sprzedaż wina, na jakie kłopoty panowie natrafili do tej pory i czy one są do pokonania?
Tam to może powstać.
Na jakim etapie legalizacji są panów winnice?
Tu się tak samo złożyło, że siedzi trzech winiarzy, którzy przechodzą drogę legalizacji sprzedaży wina.
Długą drogę?
To nie jest droga strasznie długa, nie jest strasznie trudna. Występuje w niej parę paradoksów, który bawi zarówno tych, którzy udzielają tych zgód lub kontrolują, jak i winiarzy. Ponieważ mimo dosyć przychylnej ustawy o winiarstwie mamy niezmienione od lat akty wykonawcze. W związku z tym winiarz taki jak ja, który produkuje rocznie, czy wytwarza rocznie 2000 butelek wina, obowiązują go takie same przepisy jak przepisy celne, przepisy skarbowe, przepisy sanepidowskie prawie, że jak i harsowskie, jak nie, powiem na przykładzie Polmosu, który 200 tysięcy butelek robi dziennie i te same przepisy obowiązują Polmos, jak i winiarza, który robi 2000 w ciągu roku.
Wytłumaczymy to może widzom w taki sposób. Na Węgrzech, w Chorwacji, w Słowenii podchodzę do winiarza i kupuję jakie tylko chcę wino. Czy mogę tak zrobić u pana na przykład w winnicy?
Prawie że tak. Jak mówię, sytuacja na dzień dzisiejszy oczywiście, bo jestem, tak jak koledzy wspominali, na tym samym etapie jesteśmy, legalizujemy naszą produkcję i produkcja z tego roku będzie oczywiście banderolowana, akcyza będzie naklejona i tak dalej. Ona może wejść oficjalnie do obrotu. Natomiast to, co wyprodukowałem w poprzednim roku na przykład, tak naprawdę jest jedynie do spożycia na terenie mojej winnicy. Butelka legalnie nie może opuścić miejsca, w którym została wyprodukowana. Trzeba ją po prostu tam wypić. Pod tym warunkiem chętnie pani oczywiście sprzedam każdą ilość, no ale to też każdy człowiek ma pewne ograniczenia, no i wiadomo, no przy jednej butelce prawdopodobnie damy radę, <laughs> więcej może być kłopot.
Na koniec chciałam tylko Państwu przypomnieć, że w XI, XII, XIII wieku winiarstwo w okolicach Przemyśla było bardzo znane, czyli współczesne Podkarpacie było znane z winiarstwa. I teraz przed obecnymi winiarzami ogromne wyzwanie. Trzeba znów przekonać Polaków i Europejczyków, że Podkarpacie to jest właśnie ten region, gdzie można przyjechać, usiąść, napić się wina z elementem show, jak dodał pan prezes. Dziękuję bardzo Państwu za rozmowę i dziękuję również Państwu.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.